Oto Volkswagen Tiguan eHybrid, czyli hybryda typu plug-in. Volkswagen twierdzi, że ten samochód zużywa niewiele paliwa, ma zasięg w trybie elektrycznym do pięćdziesięciu kilometrów, jest w miarę dynamiczny i wszystko to miał nam udowodnić wyścig z samolotem. No to zapraszam. Nie wiem, co Volkswagen chciał udowodnić, ścigając się hybrydami typu plug-in ze startującymi awionetkami. Ostatni raz dałem się tak przelecieć Toyocie z okazji liftingu Aurisa pierwszej generacji, w którym zmieniono kształt hamulca ręcznego na mniej faliczny. Poważnie, to było na prezentacji, to znaczy kształt hamulca ręcznego, falus był w niedomówieniu. Wracając do hybrydowego Tiguana, to postanowiłem używać go z grubsza tak, jak przewiduje scenariusz korzystania z auta z napędem hybrydowym typu plug-in. Codziennie jeździłem tyle, ile potrzebowałem, a na koniec dnia ładowałem samochód przez noc. I oto, czego się dowiedziałem. To nie był specjalnie ruchliwy tydzień w moim życiu. Zdjęcia statyczne i dynamiczne samochodu podzieliłem na dwa dni, bo jeszcze miałem jakieś spotkania w międzyczasie na mieście. Odebrałem też tatę ze szpitala po jakimś zabiegu, potem były wypady na zakupy do okolicznych supermarketów i jednego dnia, kiedy wydawało mi się, że na dziś to już koniec, to jeszcze wypadł mi taki pilny dodatkowy wyjazd pod Warszawę i to był jedyny dzień, kiedy musiałem pokonać dodatkowych pięćdziesiąt kilometrów bez szansy na ładowanie. Ten jeden dzień podniósł zużycie paliwa z około dwóch litrów na setkę do trzech i pół, ale potem wynik powoli spadał. Dziś znów skoczy, bo mój dzień zdjęciowy to między osiemdziesiąt a sto kilometrów w zależności od stopnia skomplikowania, ale to nadal nieco ponad pięćdziesiąt kilometrów dziennie. Całą niedzielę samochód stał.
Czy udało mi się przejechać pięćdziesiąt kilometrów tylko na prąd? Nie. Mój najlepszy wynik to czterdzieści trzy kilometry, a najgorszy niskie trzydzieści kilometrów, trzydzieści parę. Ale to był dzień zdjęć statycznych, kiedy samochód sporo stał włączony. Około czterdzieści kilometrów jest osiągalne bez żadnych dodatkowych zabiegów. Ja staram się jeździć po mieście w trybie B, czyli rekuperacji, i pozwala mi to znacznie ograniczyć używanie hamulca i minimalnie wydłużyć zasięg. Natomiast nie przygotowywałem samochodu na przykład poprzez ustawienie czasu odjazdu, żeby auto się nagrzało lub schłodziło przed odjazdem, kiedy samochód jest jeszcze podpięty do sieci. Ani też nie jeździłem w trybie eko. Cały test odbył się w trybie normalnym z wyjątkiem prób przyspieszenia. A propos przyspieszenia, Volkswagen obiecuje siedem i pół sekundy od zera do setki zarówno w trybie G T E, tym najbardziej sportowym, jak i w normalnym uzyskałem wysokie siedem sekund. Z napędem tylko na przednią oś przyczepność kończy się szybciej niż z napędem na wszystkie koła. Ale napęd na wszystkie koła zajmuje miejsce i dodaje kilogramy. dwustuczterdziestopięciokonny Tiguan eHybrid waży ponad tysiąc osiemset kilogramów, jeszcze więcej niż trzystudziestokonny Tiguan R. A czas od zera do setki ma porównywalny ze studziewięćdziesięciokonnym Tiguanem T S I z napędem four motion lub dwustukonnym T D I również four motion. Ok, w przypadku Touarega R hybryda typu plug-in ma znaczenie, bo dzięki niej udało się stworzyć ponad czterystusześćdziesięciokonnego potwora, ale jeśli chcesz szybkiego Tiguana, hybryda nie jest rozwiązaniem. To jest samochód do regularnego pokonywania tras dom, praca, sklep, dom i nie ma w tym nic złego. Producenci samochodów przekonują nas, że średnio pokonujemy dziennie nie więcej niż trzydzieści czterdzieści kilometrów, więc taki zasięg powinien nam wystarczyć. A jeśli masz możliwość podładowania się nie tylko w domu, ale też w pracy, zasięg ten można podwoić. Coś jest na rzeczy, bo według danych badającej wydajność i zużycie energii organizacji Odyssée Mur, średni roczny przebieg samochodów w Polsce wynosił w dwa tysiące osiemnastym roku osiem tysięcy kilometrów, co daje około dwadzieścia dwa kilometry dziennie. Dla porównania w Niemczech jest to niecałe czternaście tysięcy kilometrów rocznie, czyli bliżej czterdziestu kilometrów dziennie. Ale w Niemczech pod zakładami pracy coraz częściej widuje się gniazda do ładowania dla pracowników. Volkswagen w ramach przechodzenia na zieloną stronę mocy przekonuje również swoich pracowników w Polsce, że warto przesiąść się do służbowych elektryków lub hybryd typu plug-in, które można podładować na firmowym parkingu. I do tego naprawdę trzeba nas było zabierać na to lotnisko?
Wracając do Tiguana eHybrid, ładować go można ze zwykłego gniazdka, co trwa około pięciu godzin, lub z wallboxa o mocy do trzech i sześciu kilowatów, co trwa około trzech godzin czterdzieści minut. Czyli jeśli nie masz gniazdka w domu i lub w biurze, to nie jest samochód dla Ciebie. Kierowcy elektryków ukamieniują Cię za zajmowanie publicznego gniazdka przez tyle czasu. Po wyczerpaniu energii w dziesięciokilowatogodzinnym akumulatorze samochód przechodzi w klasyczny tryb hybrydowy, gdzie silnik spalinowy i motor elektryczny działają na przemian lub razem w celu optymalizacji wydajności. Od biedy możesz też podładować akumulator nadwyżką energii z silnika spalinowego, ale to zauważalnie podnosi zużycie paliwa. To rozwiązanie na dłuższe przejazdy po autostradzie, żeby potem wykorzystać energię do jazdy bezemisyjnej po mieście. Możesz też ustawić poziom energii, jaki ma zostać utrzymany w akumulatorach. Poza tym Tiguan eHybrid prowadzi się przeciętnie. Poza wersją R Tiguan jest bardzo poprawny i bardzo nudny. To narzędzie do przewożenia Ciebie i Twojej rodziny z miejsca na miejsce, tu w wersji nastawionej na wydajność na krótkich dystansach. Podczas konfiguracji daruj sobie obniżone o piętnaście milimetrów adaptacyjne zawieszenie D C C. Na lekkich nierównościach stuka. Jest to przypadłość D C C w całej grupie Volkswagena i nie tylko. Zaburza to taką przyjemną ciszę. Przy niskich prędkościach ciszę mąci też sztucznie generowany ni to warkot, ni to pomruk, który zapewne ma ostrzegać pieszych o zbliżającym się pojeździe elektrycznym. To obowiązkowy system i zapewniam, że na ruchliwej ulicy czy na ruchliwym parkingu i tak nikt cię nie usłyszy. Poza tym wnętrze Tiguana eHybrid nie różni się od tego w innych wersjach napędowych. Udało się nawet zachować przesuwaną kanapę. Zachęcam do obejrzenia moich testów w wersji sprzed i po liftingu, linki w opisie. Jedyna różnica to pojemność bagażnika. Tu pod podłogą mieszka akumulator trakcyjny, więc nie ma schowka. W związku z tym pojemność bagażnika wynosi czterysta siedemdziesiąt sześć, a nie sześćset piętnaście litrów. I jeszcze jedna różnica, chociaż nie dotyczy wnętrza. Zbiornik paliwa w hybrydowym Tiguanie ma czterdzieści pięć litrów zamiast pięćdziesięciu ośmiu w wersji z napędem konwencjonalnym.
Ceny Volkswagena Tiguana zaczynają się od niecałych stu siedemnastu tysięcy złotych za stupięćdziesięciokonne T S I w wersji Life z napędem na przednią oś oraz od niecałych stu dwudziestu siedmiu tysięcy za stupięćdziesięciokonne T D I również z napędem na przednią oś, oba z manualną skrzynią biegów. Najtańsza hybryda kosztuje sto pięćdziesiąt siedem tysięcy, modele o porównywalnym czasie od zera do setki kosztują sto czterdzieści pięć tysięcy złotych za benzynę, sto siedemdziesiąt cztery tysiące za diesla, przy czym diesel jest już w wyższej wersji wyposażenia Elegance. Tiguan eHybrid Elegance startuje od stu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy. Oczywiście studziewięćdziesięciokonne T S I i dwustukonne T D I mają napęd na wszystkie koła, którego eHybrid nie ma. Ten egzemplarz to właśnie Elegance z dodatkowym wyposażeniem, jego cena to sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. Hybryda typu plug-in, podobnie jak pełny elektryk, to nie samochód dla każdego. Przed zakupem musisz usiąść i spokojnie sobie to przemyśleć. Z mapą i z kalkulatorem sprawdzić, jak często pokonujesz dłuższe trasy i czy hybryda typu plug-in przyniesie Ci oszczędności. Musisz mieć w domu gniazdo do ładowania, a jeśli masz panele fotowoltaiczne, tankujesz czystą energię. Ale czy to Cię przekonuje? Napisz mi w komentarzu pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.